Jestem w hipermarkecie z, żywn- <laughs> z żywnością dla zwierząt. Jest to <laughs> największy sklep zoologiczny, jaki w życiu widziałem. Jest potężny. No, tam nie chcę ludzi pokazywać, ale na środku jest taki wybieg i bawią się ludzie z psami. Ale wybór tutaj różnych rzeczy jest przeogromny. Co chciałbym tylko pokazać. Tak się przejdę, pokażę, jakie tutaj są różne towary, ale pokażę cenę, która szokuje po prostu niejednego, niejednego mieszkańca Norwegii. Pokażę cenę za tutaj to, co jest w lodówce. Że zatoczyłem koło. A może tak pokażę trochę te, te psy tutaj, jak się, jak się bawią. Dobra, a teraz, a teraz pokażę cennik jednej rzeczy. No tutaj to, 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 to jest taniocha akurat. Takie różne suszone skórki. To tylko trzysta koron kosztuje chyba za, za sztukę taka, taka skóra dla większego psa. No ale tutaj psia karma czterysta dziewiętnaście koron za kilogram. Tutaj kość sto koron za kilogram, czy też taniocha. Ale najlepsze jest to. To są jakieś królicze uszy i kosztują dziewięćset koron za kilogram. No jakaś po prostu masakra, kosmos. To ja jak sobie zaszaleję i kupię y, łososia takiego pięknego za czterysta koron za kilogram, albo taką y, szynkę długo dojrzewającą za jakieś trzysta koron za kilogram, no to już jest coś. A tutaj dziewięćset koron za kilogram. Nie wiem, czy to można otworzyć. Chyba nie można otworzyć. dziewięćset koron za takie coś. No tylko druga sprawa, że to lekkie. No ale to i tak no, nie zmienia faktu, że ta cena to jest po prostu jakiś kosmos. No i ta karma, też bym jej nie zjadł. Co w niej takiego? Podobnie, podobnie tutaj. Tu są tanie rzeczy, a tam rybka też. O, rybka wysuszona za czterysta koron. Także posiadanie zwierzaka w Norwegii to nie są tanie rzeczy. No i tutaj różne takie są półki z zabawkami. Tu już takie paczki. Yy, Zabawki, no to wiadomo, chińszczyzna. No, taniej jest kupić zabawkę psu czy kotu niż żarcie. No i tutaj jeszcze przeróżne ubranka, kurteczki, no bo wiadomo, Norwegia to trzeba psy ubierać w takie kapotki różne, o, sweterki. Jeszcze nie zdziwiłbym się, a nie, no już się nie zdziwiłem. <laughs> Buciki też są, proszę bardzo, na łapki, żeby psu łapki nie marzły. No i smy, o tutaj jakie, jakie te odblaskowe. A ja mam z identycznego materiału też taką odblaskową kurtkę dla siebie. Kupiłem. No i tutaj takie, no i psi modele pół, półbierani. Także sklep naprawdę, naprawdę. A i tutaj zabawki elektroniczne dla tego, dla, dla kota, tylko już bez baterii. I tu jakiś robot, nie wiem co ten robot, co on robi. Także, a tutaj te yy, stroje kąpielowe <laughs> na basen. <laughs> Żartuję już. <laughs> Stroje kąpielowe na bikini. <laughs> Dobra. Tu też kocie zabawki. Na bateryjkę nie. Bardzo fajny sklep.